No dzień dobry, kolejny dzień, czyli już sobota, półfinały, finały. Uwaga, całe osiem, wszystkie osiem osób z kadry K jeden w grze cały czas, czyli mamy siedem półfinałów, jeden finał wieczorem na gali, Robert już walczy, bo w super ciężkiej stawiło się tylko czterech zawodników, półfinał wygrany i teraz do finału, no i siedem półfinałów. Także dzisiaj pełen dzień pracy, sobota i jeszcze kilka osób z tych półfinałów ma szansę zobaczyć na gali. Także widzimy się na sali, ciężka robota dzisiaj. Wyprostowany, wyprostowany. O właśnie, o. O, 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 a dwa. A raz jeszcze krok. O, ale ta jest dalej, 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 nie? Hop. Jeszcze raz. Hop. Na lewy. Ty to lewy, od razu lewy, robię zakręt. No ja to zakręt, tu prawy strony. Ale dobrze, dobrze. Już się padąć. A dużo szybko. Tu prawy. A jeszcze raz. I co, Krystian dogrzany. Lecimy sobie tą drogą jak zawsze. Kto jest na turnieju, to wie co o co chodzi. Także my tu przemierzamy ile walk, tyle razy tędy idziemy. Walki już najlepsze idą około godziny jedenastej. Ciśniemy.
Myślisz, Krzysztof, myślisz, myślisz. Blokujemy te low kicki. I akcję i tracisz punkty, Krystian.
Krystian, ręce dobrze, tylko celuj. Ręce, noga, ręce, noga, cały czas. I ten low kick jest dobry, nie?
Krystianie. Tata pa, zwód nie zaczyna przednią nogą na górę, nie. Tylko zwód, od razu łapaj to czy nogą, tylko czujnie na tego low kicka, wiesz? Ja będę powolutku. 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 Powolutku.
Krystian, jak robisz trójka i low, to, to zdobywasz punkty. Ale celuj, celuj.
Nie zaczyna nogą, Krystek, tylko bijesz trójka, low kick, nawet podwójny low kick, Krystek. Tą prawą nogą.
Ale celuj ten low. Dobra, mamy to. Krystian przegrał niestety troszkę na własne życzenie, ale to już jest historia. Teraz idzie Patryk, potem będziemy mieli trzy walki pod rząd. Także jest trochę co robić. Widzimy się w narożniku.
I proszę się. Nie, nie, spokojnie. Postawię z nim. Dobra, nie tej nogi.
No oni też nie, u nas nie, nie są.
Patryk, kurwa, troszkę więcej tego lewego prostego powinieneś używać.
Lewego.
Nawet teraz go nie uderzyłeś.
Jakiś taki spięty byłem, kurde, na tym lewym i nie siadał, nie? Od razu prawy.
Nawet teraz nie uderzyłeś. Nawet teraz nie uderzyłeś.
Ani, ani raz.
Ani raz.
Serio? Aż to nawet nie wiem.
No mówię ci. Szczerze. Ale najszybsza walka turnieju.
Najszybsza walka. No.
Dobra robota.
Dziękuję.
Dobra, i Patryk Herdzina wygrywa przez walkover. E, dobrze i bardzo dobrze w sumie, bo na przykład niego miał stanąć mocny Uzbek. E, udało się, ale już wczoraj widzieliśmy, że chyba miał nogę złamaną, coś tam było, bo ledwo co stał na niej. A pewnie trzeba było jeszcze dorobić wagę i tak dalej. Także finał. Czyli Robert Dochód i Patryk Herdzina już w finale, Krystian Siek na boku. Trzy walki pod rząd, jedna po drugiej, dlatego trzy osoby odjeżdżają od razu na tarczę. Będzie robota. Nie podchodź! Jeszcze raz. Hop, hop. Kolano. Kurwa, ej. Raz, dwa, szybko. Szybko kolano. Opa, jeszcze raz. I rozpoczynamy ten bój trzech walk pod rząd. Pierwszy Bartek, potem Domin Cinal i Olek Kowalczyk. No już etap półfinałów jest bardzo mocny, bardzo ciężki. Detale. I kto popełni więcej błędów, ten przegrywa. O, i tu cała trójka muszkieterów. Jeden po drugim dzisiaj wjeżdża do walki. O, ale będzie. I tutaj Witek D'Artagnan. No weź coś też.
D'Artagnan?
Patrz, patrz. Długie proste ciosy, długie proste ciosy, długie proste, spychać go i walisz loła. Ten front jest zajebisty, bo za to były punkt. Spokojnie wyczujesz, że jest w dystansie, wyciąg. Ej! Kolano, tak jest Bartek, i spokojnie! Czekamy Bartek, czekamy! dziesięć sekund do, do drugiej rundy. Kolano! Łapy u góry! Ej!
I już na koniec zacząłeś kombinować, nie potrzebne.
No i Domin teraz walka po walce, trzeba zrobić robotę. Bartek znakomita wygrana.
Low kick, Domin, no, raz, dwa, low kick, kopnie mi dla blok, raz, dwa, low kick, kopnie mi dla blok, low kick. Czekaj na jego albo tylną rękę, albo na jego nogę. I low! Tak jest! Trzy, dwa, jeden, jest!
Jej! osiem jeden, finał dla Polski! Uuu!
Dobra.
Wygrana! Zobacz! Morda obita jak trzeba, ale zwycięstwo jest. osiem jeden po, dla, finał dla Polski. Ciasto, ciasto, walka po walce, Olek wjeżdża.
Naleje mi trochę wody tu trener.
I po swoje. To, co masz robić najlepsze i pilnujesz tego, co się nauczyliśmy, nie? Okej? Masz być najlepszy, jesteś lepszy od niego, pamiętaj o tym, dobra? Ty jesteś mistrzem Polski.
Tak jest, przygotuj to. Na prawo skocz, na prawo skocz. Nie, ale teraz, teraz! Tak jest!
I prawy low już! Już!
Tak jest!
I cały czas ten prawy low! O, jeszcze raz!
Tak jest! Tak jest! Olek, teraz lewy high kick! Po lewej ręce lewy high kick! A daj backfista, Olek! Backfista!
Nie, niech nie kombinuje, niech, niech, niech leci po swojemu, Wiciu.
Ale to on może tylko skoczyć, Łukasz.
O, już.
O, widzisz? Tak jest! I lewy sierp! Lewy sierp, wątroba! Boli go ta noga! Dobra, łapa, łapa!
Seria z łapy, seria z łapy!
Tak, wątroba, tak!
Jak czujesz?
O!
No dobrze.
Ale był młyn normalnie, się działo, a tu są bohaterowie. Bartek, Dominik i jeszcze gdzieś Olek chodzi. Ej! Ej! Żyjesz? Tu jest bohater tej walki normalnie, to było to, nie?
Żyję, żyję, oglądam sobie.
Żyjesz, mistrzu? Pięknie. Jak się czujesz, zwycięzca Pucharu Świata? Pięknie. To był normalnie młyn, trzy walki pod rząd, trzy wygrane, ale jaja. I tu panie, ostatnie dwie walki na deser. Weszła wątroba.
Tak jest. Dwa.
Trzy. Cztery.
Dobra, dziewczyny jeszcze. Tutaj pani nas sprawdziła jak trzeba, wszystko jest git.
Let's go!
Wchodzimy, pierwsza Jula, potem ee, Oliwka. Lecimy, lecimy.
Uciekamy na boki, uciekamy! Ter teraz! Tak, przyklinczuj!
Trzy cegły prowadzisz!
Tak, dwa! Jest! Ja nie mogę już stać do chuja już.
Dobra, wygrana do przodu najważniejsza. Jeszcze Oliwka została, teraz presja, trzeba wygrać, wiesz, że... Aaa!
Oni osłą wali, kurwa.
Ostatni pojedynek na dzisiaj. Jest. Wygramy? No pewnie, normalnie.
Абубакиров Азамат, Узбекистан.
I Oliwka, ostatnia walka. Ostatnie trzy. Piona. Ostatnie trzy rundy. No i mamy kolejny walkover. A my sobie właśnie teraz piechotką wracamy do hotelu. Jest sobota, już zakończyliśmy cały dzień. Słuchajcie, same dobre wieści, tylko przez trzy dni przegraliśmy tylko jedną walkę. Czyli mamy siedem osób w finałach, które będą jutro, czyli w niedzielę. Odpadł tylko niestety Krystian Siek, który dostaje...
To za zawalił po prostu, bo, bo mógł to wygrać spokojnie, bo było tak, że przegrywał to pierwszą rundę, nadrobił w drugiej rundzie, wygrywał to.
Troszkę zawalił.
No trochę się nie posłuchał, nie, trzyma, nie trzymał się planu po prostu i, i przegrał to.
Troszkę się nie posyłał i stracił. O. No, także jutro mamy siedem finałów, lecz słuchajcie, jeden finał jest nasz cały, osiemdziesiąt jeden kilogramów, Bartek Dobień z Dominikiem Cinalem. Ta walka się oczywiście nie odbędzie, bo dwóch naszych się nie będzie biło. No i zostaje pięć walk finałowych, czyli osiem osób, osiem medali. Teraz czekamy na kolory.
No i Cinal, Cinal, yy, odda, stwierdziliśmy, że oddajemy tą walkę, Cinal odda, bo Cinal i tak jest siedem pięć, Bartek jest osiem jeden i mu się bardziej punkty przydadzą przy losowaniu na Mistrzostwach Świata niż Cinalowi. Cinalowi ewentualnie w przyszłym roku osiem jeden jakby poszedł.
Bez odbioru.
Ekipa przed finałem.
O, tak. O, do. Tak.
Celuj przednią.
Dwa.
Nie idą.
I dwójeczka. Jeszcze raz.
Tak.
Ale przedniego nie ma, Robert, sam przedni. Weź go trochę, patrz.
Kolejny finalista Pucharu Świata.
O. Dwa.
Idzie.
Dwa.
Prawy. O, tak.
Dwa.
Bez nogi.
Sam tylny.
Doł się na koniec.
Tylny.
I znowu low.
No witam w niedzielę, u nas ostatni dzień turnieju. Dzisiaj pięć walk finałowych i zamykamy wszystko, także trzymajcie kciukasy. Lecimy jak trzeba, na mocno, na ostro, wygrywamy i wracamy do Polski. I rozpoczynamy ten dzień na poważnie już. Zaraz Patryk pierwsze walki wchodzi. Tak jest. Nice, nice. Tu Olek, zaraz po nim.
Dołóż się. Teraz lewy góra, lewy góra, prawy.
Ale szeroki. O, teraz o, tak, nie? O, tak. Głębiej go stąd. O, właśnie, tak. O, o, trzy sierpy. Jeszcze raz, patrz. Garda, garda, garda. Tak. Trzy sierpy. Trzy gardy. Raz, dwa, trzy. O, taki. Trzy sierpy. Trzy gardy. I lecimy dzisiaj. Pierwsza Patryk otwiera. Potem tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Trochę za długo czekał i zaczynasz niepotrzebnie, mogą były od razu punkty, zrobiło się dwa zero. A dla niego oczywiście, nie? Jest trzy zero, tam mają punktami, Patryk, zrywu. Przepuścił, a nie ma, nie ma tego od razu w niego, nie było tu.
Tak daleko był, że...
Wydawało się tobie, bo rozkminiałeś co innego. To było do zrobienia.
Patryk!
Jak robiłeś tę akcję, co ci mówiliśmy, wszystko się działo.
Wszystko i zrobiło się dwa jeden.
No i co? Patryk niestety przegrywa, dwa do jednego. Zaraz Olek wchodzi, już jest dogrzany, później Robercik. Ale końcówka! Ale wiesz dlaczego? Bo się w trzeciej rundzie zacząłeś słuchać dopiero!
Kurwa, ma Olek, no chuja w trzecim.
W trzeciej rundzie! O! Dobra, Olek wygrał, ale napsuł nam tyle krwi i nerwów, bo przegrywał przez dwie i pół rundy.
Zabić go idą, zabić!
<laughs> Ale najważniejsza wygrana. Zdobywca Pucharu Świata osiemdziesiąt sześć kilo senior Aleksander Kowalczyk. Gratulacje. A tu kolejny łobuz idzie. Robercik, nasz żołnierz, soldier. Miejmy nadzieję, że tutaj nam nie popsujesz krwi i będzie dobrze, wszystko nie będziemy musieli krzyczeć.
Last fight.
Jak ona stoi, kurwa. I patrz, czekasz na nią, Oliwka. Ona robi trzy rzeczy, patrz. Albo kopie z góry, albo obrotówę, albo prawy low kick kopie. pięćdziesiąt sekund. Na prawo, na prawo, Oliwka, na prawo!
czterdzieści sekund! Uważaj, bo kręci! Chodzisz, przód tył, przód tył teraz! Wychodź, wychodź, Oliwka! I kopnij loła! Tak jest! Pół minuty, Oliwka, prowadzimy! Jest dobrze! Uważaj, żeby nie kręciła, uważaj!
I co ostatni, piąty Puchar Świata?
Oliwka, Oliwka!
Zwycięstwo. No my mamy piąty finał skończony, nie Wiciu? Pięć medali złotych, ale słuchajcie, taka nieoczekiwana sytuacja, bo Finka z minus siedemdziesiąt nie ma przeciwniczki, to Finowie poprosili, czy Oliwia po swojej walce nie może zrobić sparingu. No i właśnie ten sparing tu się odbywa teraz. Tu sobie strzelają, o, dziewczyny na relaksie, sędziowany sparing właśnie. No i Oliwka po trzech rundach wykańczających nawet dobrze jej idzie, jest bardzo zmęczona, ale dajemy radę. Taka nieoczekiwana sytuacja na Pucharze Świata. Jak się czuje sparing zrobiony jeszcze dodatkowo?
Przy okazji.
No, przy okazji sparing. O co to, Poliaki? Opalają się?
A sprzęt są.
Opalamy się, tak.
Turniej zakończony.
Chyba dobry rezultat.
A my w oczekiwaniu na dekorację tutaj sobie chillujemy, plażujemy sobie, o.
O, mają flagi, widzisz.
Mają flagi. Cała ekipa sobie tutaj odpoczywa, to jest. Zaraz pokażę. O, tu jest nasza cała ekipa, tu jest flaga Polski, Witek.
No jest.
Jest jak trzeba. Także jeszcze chwila, dekoracja i stąd spadamy. A to my cały czas czekamy na dekorację, nie? I Somsa wjechała, bo wszyscy głodni, zobacz. Jak szamią. O, to jest to, nie? Pełno ludzi, bo to jest dobre, nie?
Stanie dobre. Myśmy wczoraj wzięli.
Somsa dobra.
Zajebista.
Warto było iść, nie? No.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, naprawdę, bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Dobre, nie? Olek. Cieplutkie, idealne. Robercik. Oliwia, jak smakuje?
Dobra.
Ogień w szopie, nie? Wiciu, lecisz. Czerwona albo jedyneczka. Czwóreczka. Mamy czwórkę?
Nie ma, trener widzę od razu. Trener tam nic nie ma.
Nie mam, nie mam, muszę wziąć, dobra. Jedziemy, Patryk.
Jo, dobra.
Ale żeś dał, te siódemki poszły w końcu.
No, to właśnie te. No, tak jesteś tam. Ale ja jest stop!
Blokowany.
Ale ja też mam.
Robert wie, blokowany. <laughs> Dwie kolejki blokowany jesteś ty.
K one minus seven. Eshmuratov, Kazakhstan. K one plus ninety-one kilogram. Dochot Robert, Poland.
Dobra, słuchajcie, siedem godzin czekaliśmy łącznie na wszystkie dekoracje, ale jest pięć złotych medali, dwa srebrne i jeden brąz. Także to wszystko na Uzbekistan World Cup. Do zobaczenia w następnym odcinku.